TikTok, TikTok. Lecimy, śmieszne TikToki, widzowie, let's go!
Będziemy mieli piękną podróż, Idefiksie.
Chyba go nie weźmiesz.
A dlaczego nie, panie Asterixie?
Bo jest za mały na taką podróż, panie Obeliksie. A teraz idź pakować bagaże.
Ja jestem tylko do roboty, czarny. Będziemy mieli piękną
Ale przystojniak, ja pierdolę, nie? Szczerze, zawsze go podziwiam, stary. To, jaką on ma, stary, pewność siebie i jak, jak jest seksowny, nie? Niesamowite to jest. Wyjechałem żonie z <laughs> This owl captured a child hobby horse and carries it around the town. O kurwa, zajebali konia, hobby horse'a zajebali i lata. <laughs>
Мішка любить яблуко, яблуко, чіпси, шоколадку, бабку. Бабцю таку любить, яку купує, любить шоколад.
Ja pierdolę. Czy internet kurwa jest prawdziwy? Teoria. Czy internet jest prawdziwy? Teoria. Pierdolony kurwa polski brainrot, nie? Kocham to. <laughs> Nie walczcie ze sobą. Trzeba się podzielić. Trzeba się kurwa podzielić. <laughs> Jak miałem jedenaście lat, moja mama zabrała mojego iPada i tak się zdenerwowałem, że, że kradłem jej telefon. Zrobiłam zdjęcie mojego gówna na, na kiblu i wrzuciłam na Facebooka z opisem, na jej Facebooka z opisem <laughs> chujobia. Nie pomyślałbym, stary, nigdy o czymś takim, ale to jest akurat mocne.
Czy wiedziałeś, że gotując zupę krem pomidorowy nie powinieneś dodawać Calvin Klein Euphoria? Woda perfumowana sto mililitrów, ponieważ ten składnik może przyprawić naszą zupę o gorzki posmak.
Okej. Dzięki bardzo. Dziękuję bardzo serdecznie za tą informację. No i to jest kurwa to.
Czy wiedziałeś, że podczas gaszenia wielkiego pożaru nie powinieneś w tym czasie jeść dwunastu dużych surowych ziemniaków, ponieważ spowoduje to rozległą biegunkę?
Ole.
Czy wiedziałeś, że przygotowując swoim dzieciom kanapki do szkoły, nie powinieneś zamiast pomidora dodawać tam potłuczonych kawałków talerza białego IKEA Oftast o średnicy dwudziestu pięciu centymetrów ponieważ może wywołać to ostry ból brzucha oraz przełyku.
No, to jest akurat dobre są, kurczę, no jak to się mówi, człowiek się uczy całe życie, tak? Ale jak już doda się o średnicy trzydzieści pięć centymetrów, to będzie okej. Lubię taki antyhumor, ja też bardzo lubię. To jest, kurwa, wyobraź sobie, stary, wiecie, ja, ja czasami jeszcze oglądam takie treści i mnie to śmieszy, no nie? Zawsze sobie wyobrażam, kurwa, taką sytuację, że na przykład miałbym rodzicom to puścić i wytłumaczyć im, dlaczego uważam, że jest to śmieszne. I wtedy, kurwa, rozumiem, że jestem jakiś, kurwa, minimalnie upośledzony. Dochodzę do takiego wniosku. Natomiast czy mi to przeszkadza, kurwa, w funkcjonowaniu codzienności? Raczej nie. Jakoś trzeba funkcjonować.
Czy wiedziałeś, że podczas pieczenia pierniczków nie powinieneś dodawać tam piętnastu czerwonych papryczek chili ze sklepu Biedronka, ponieważ może to sprawić, że nasze ciasteczka będą bardzo pikantne? Zamiast tego spróbuj użyć cukru.
O, i tutaj jest od razu porada, która jest tak, że wiesz, jakby od razu, że co można zrobić zamiast tego. Ale z Lidla już można? Można. Jem czekoladnik i donośnie pierdzę. Ej, stary, ja jeszcze tego nie puściłem, już mnie to śmieszy, stary, nie? Ja pierdolę, no. Czekajcie, ktoś mi puka do drzwi. Jezusa mi maczę zrobiła. Dostałem żygi, widzowie.
Czy wiedziałaś, że podczas przyklejania rzęs nie powinnaś używać kleju do drewna Titebond Ultimate trzy i siedem litra cztery kilogramy D cztery, ponieważ może wywołać to ostre zapalenie spojówek?
Okej, dziękuję serdecznie.
Czy zjadłbyś tego dewolaja za milion złotych?
Ja pierdolę, ja pierdolę, jestem upośledzony.
Czy zjadłbyś tego dewolaja za milion złotych?
Czemu?
Dewoleja to bym z chęcią zjadł, ale nie te co na filmie, ponieważ te zostały opętane przez kucharza, który je zrobił. Z tego co się dowiedziałem, to są zrobione z ludzkiego mięsa, a zamiast farszu są tam ludzkie zęby, straszne.
Czy zjadł?
Ja pierdolę, jaki brainrot pierdolony. Kurwa. Ja mam prawie trzydzieści lat, kurwa. Chciałbyś tego devolaja za milion złotych. Jestem chory, kurwa.
Czy wiedziałeś, że gdy mając alergię na orzechy laskowe firmy Alesto ze sklepu Lidl zostaniesz uderzony przez samochód pędzący ponad sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, zginiesz?
Kurwa.
Czy wiedziałeś,
Ja pierdolę. O kurwa. Ty jebany, co?
O kurwa! Ty! Pierdolony Seawalk, człowieku. Ej, dojebany, nie? Dojebany, kurwa. Zajebiste. Fire fuj.
Właśnie jesteśmy po koncercie i dzisiaj pokażę wam, jak król Latino układa swoje włosy. Dla mnie najważniejsza, słuchajcie, jest pasta. Dla mnie najważniejsza, słuchajcie, jest pasta, którą mam tutaj na ręce. Teraz sobie ją wetrę. Finalnie tak właśnie wygląda fryzura Latino.
<laughs> Ja pierdolę, jest i Skolimowski wsad, kurwa. Ale kurwa zasadził.
Latino.
O kurwa, mocny gościu. Ja pierdolę, mocny ziomek, nie? O kurwa.
Spectacular. Give me fourteen of them right now.
Ej, zajebiste.
Mm-hmm.
Do you know what's in here?
I don't care. Don't tell me.
Zajebiste, chihuahy. Joko do zjedzenia.
Żyje, żyje nam, kto nie wstanie, ten z policji. Sto lat. Żyje,
To jest, nie jest przerobione? To nie jest przerobione?
żyje, żyje nam, kto nie wstanie, ten z policji. Sto lat.
No i szacuneczek, kurwa.
Kto to napisał?
Ale co się stało?
Kto to napisał?
Ale, ale co się stało? Co się stało?
Kto to napisał?
Ale co się stało? Powiedz mi tylko, co się stało, bo ja nie wiem.
Dobra, co to kurwa jest? Co to jest? O co chodzi?
Co się stało?
Kto to napisał?
Ale, ale co się stało? Co się stało?
Ja pierdolę. Jaki kurwa brainrot. Mocny banger. Co mówisz? Ja mówię sam do siebie, widzowie. Kiedy to było, kurwa? Słuchajcie. <clears throat> Tak bywa, nie?
Okay, what the hell?
O kurwa, żartujesz.
Okay, what the hell is a skibidi? And it works. If you're looking for skibidis, Walmart. What the hell?
pięćdziesiąt dolarów za to. Wiecie, co mnie zastanawia? To jest w ogóle ciekawy temat. No bo jakby <clears throat> Skibidi Toilet, no nie, jest zrobiony na Garry's Modzie. I wykorzystuje kurwa modele z Valve'a, no nie? Jakby Half-Life'a i tak dalej. I ja się zastanawiam, jakim cudem kurwa takie na przykład coś powstaje, że oni sobie normalnie wykorzystują stare modele kurwa Valve'a i jakby nie ma za to przypału? Że robią produkty kurwa normalnie stary, jakby wiesz co chodzi. Tak samo jak te karty były, nie? Co wtedy kupiłem te karty kurwa. To też były postacie kurwa stare Half-Life'owe i tak dalej. I nie wiem, jest pojebane. A Garry's Mod nie jest open source? No ale, nie no, Garry's Mod nie jest open source, tylko chodzi o to, że Garry's Mod działa w momencie, kiedy masz zainstalowane gry Valve'a. Więc jakby, wiesz, to jest jakby mod do, do, do gier Valve'a, no nie? Co innego jest monetyzowanie, stary, osobno tego, no nie? Jakby, rozumiesz, że sobie robią postacie i kurwa, produkty z tym robią, to jest w ogóle co innego, no nie? To mnie ciekawi, kurwa, jak to działa.
Albo może przejdę na transfuzję? Mo- Może sobie kurde fiuta na ci łeb przerobię? Albo może
<laughs> Transfuzję! Rozkminka. Rozkminka. Luźna rozkminka. Normalna, normalna sprawa. Ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę. Co chciała klientka? <laughs> Yeah! Pierdolony kurwa swag. Yeah! <laughs> Bad parenting. Bad Parenting dwa. Jakiego kurwa siłocha napierdala, zobacz to. <laughs> Dobra, ja pierdolę, jakie komentarze tu są. Z przodu to Pinokio na baterię jest. O kurwa. A tu piszą ludzie, że ten repertuar kurwa, że się nie zmienia repertuar, że podobno, że ciągle tą samą piosenkę śpiewają od rana do wieczora. No co, prawdziwy góralski klimat. A zresztą, Zakop Zakopane to jest kurwa, nie wiem stary, kiedyś jak byłem młodszy, to Zakopane dla mnie było zajebiste. Teraz stary, im jestem starszy, tym widzę kurwa, jakie to się zrobiło gówno jebane. W sensie, nie wiem, <clears throat> wkurwa mnie to, że nie ma czegoś takiego, w sensie, nie wiem, może to jest, może to jest głupie, ale ja mam coś takiego, że takie miejsca jak Zakopane, no nie, ktoś powinien, może nie regulować, ale no nie wiem, kurwa, wkurwa mnie to, że jest na przykład zakopia- Zakopane i masz stary kebab na kebabie, rozumiesz, o co chodzi? Że nie ma takiego kurwa, że przyjeżdżasz w lokalne miejsce i masz stary lokalne kurwa rzeczy, wiesz, o co chodzi? Dbać o kulturę tego, że wiesz, że, że, że produkty z regionu, jakby vibe z regionu, takie rzeczy, McDonald's jebany na Krupówkach, rozumiesz? To mnie trochę wkurwa, że takie miejsca są bardzo takie skomercjalizowane, że jedziesz i w sumie niczym to się nie różni, nie ma praktycznie w ogóle dbania o tą kultu- kulturę góralską, tylko są wpierdolone kebaby, jakieś kurwa stary, wiesz, McDonaldy i w sumie chuj Nie ma w ogóle klimatu. A jak są jakieś zabawki, to masz mordo sklepy kurwa z chińszczyzną, które są dosłownie wszędzie. Masz kurwa, jak pojedziesz do, do Głubczyc na odpust, masz te same kurwa zabawki, co w jebanym Zakopanem. Jest stary to samo. Zawsze są i, i tak, hagi-wagi, portfele ekipy, kubki kurwa z Minecrafta i kurwa portfele Brawl Stars. I wiadomo, jest to niestety to, że to jest problem taki, że to ludzie wykreowali, bo jakby ludzie tam przyjeżdżali, by tego nie kupowali, to nikt by kurwa tego nie robił. Tylko problem jest taki kurwa, że kupują, no. To jest dla mnie niezrozumiałe. Po prostu nie rozumiem tego. Nie, nie jestem w stanie tego zrozumieć, no. Jest to dla mnie popierdolone. Ja na przykład jak jadę w takie miejsce, mega chciałbym kupić coś lokalnego, stary. Może nie wiem, jakaś góralska babcia ustrugała jakąś figurkę o nazwie Żyd jeden, jak na przykład wtedy znaleźliśmy tą figurę o nazwie Żyd jeden. Taką jakąś figurę, kurde, jakąś taką właśnie rzeźbę. Coś, coś, coś wiesz, coś kurde zrobionego handmade, no nie? Ciupagę jakąś zrobioną, kurwa. <laughs> Zajebisty. Z handmade rzeczami jest taki problem, że ludzie nie kupują, nie kupują, bo za drogie, bo kurwa nie rozumieją, że człowiek swój czas pracy na to poświęca, jest to unikatowe. No to też jest taka kurwa mentalność zjebana, niestety, no. Chłop nazywa się mister Peace. To jest prawdziwy kurwa szczochy? Proszę powiedzcie mi, że to nie jest prawdziwe kurwa. Co on kurwa robi? Co on kurwa robi? Oh yeah! Szukanie sraki. Ja zazwyczaj, jak powiedzmy wypuszczam Joko, to nie gubię sraki, ale raz mi się to przydarzyło, bo wystawiłem Joko, żeby poszła się ten i nie zauważyłem, że srała i nie zauważyłem, gdzie srała. I kurwa, to teraz nie znalazłem tej, tego gówna, bo poszedłem po kurtkę, kurwa, musiałem zobaczyć i już nie mogłem znaleźć. I później chodziłem piętnaście minut z telefonem, kurwa, z flashem i szukałem gówna i nie mogłem go znaleźć. To teraz istnieje teoria, którą Zuza powiedziała, że tak naprawdę Joko się wtedy nie wysrała, tylko siku zrobiła, a ja myślałem, pomyliłem jej pozę do srania. Czyjś but? Nie, to akurat na naszym ogrodzie.
<clears throat> Więc jakby luz.
Joker kiedyś powiedział. Why so serious?
To ty to dodałeś, prawda? Kurwa, ja to zripostowałem u siebie, nie przypominam sobie, żebym to dodawał na TikToki. <laughs> Tylko to zripostowałem. Czemu tak poważnie? Meme is still massive. Październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nadal kurwa jest ten, ten meme jest pierdolony masywny. O kurwa, dobra. Nostalgia, skurwysyny. Dokładnie tak. Pojebane jest to, że kurwa, jak wtedy ludzie, ludzie mieli taki bardzo podobny styl budowania, jakby totalnie było to nieestetyczne, ale miało to swój kurwa jakiś taki vibe, no nie? Nikt nie rozkminiał, po prostu budowałeś to, co ci, to, co ci przyszło do głowy. Jakiś kurwa stary, coś takiego. Jeszcze nie było tych takich e, smooth, cieniowania nie było i bloków też nie było innych, no to też jest prawda. I ja mam wrażenie, stary, że przez to, że nie było tych bloków, to, to te budynki były takie, wymagały trochę więcej kreatywności od ciebie. Teraz byś tutaj postawił doniczki, a wtedy robiłeś kurwa dwa dirty, tabliczki i kurwa drzewka. Że niby kurwa rosną ci roślinki w domu, wiesz o co chodzi? Łóżko obudowane, głośniki kurwa. No. dwa tysiące jedenaście, ja pierdolę. Piękne to były czasy, no. Lepiej się spóźnić, się wysrać, niż być na czas się zesrać, <laughs> prawda, no.
Na chuj napierdalasz te jeepsy, chłopak?
Polish baby, first words.
Skibidi toilet, goni mnie! Bawimy się teraz, słuchajcie, wszyscy bawimy się! Tańczymy! To jest nasz! Idę do kibla, jak zawsze, wychodzi jakaś wielka głowa. Widzę, że rano rozglądam się i myślę, gdzie tu się schować. Jak wychodzi typ z kamerą. Ej, że zaczęła się wojna. Co? Ja z tego zwierzę wygląda z okna, tam już mocno jakaś bomba.
Gigantyczne głowy jeżdżą na kita, świecą laserami.
To moim zdaniem hip hop. Musi lubi cicha, nie się wciąż ukrywać, choć się boję tańczyć, bo to trochę strasznie.
W tym odcinku mam dla was
Wiecie, co zaraz będzie? Zaraz będzie refren, słuchajcie, zaraz będzie refren! Lecimy z refrenem!
Będą tropika, w roku patrzę, nie mają to nie wywalczy. Ludzie, jeżeli są z was takie serio kozane. Może są wściekli, może są straszni, ale to tylko sposób edukacji. Wystarczy, że podejdziesz, że robiłem na dzisiaj czas włóczkę i koniec tej bajki. Jestem dzisiaj w formie, wychodzę na bitwę i jak origami się składają sami. Będziemy się śmiać, że goniły nas piłkę, gdy ich pokonamy, a tak będzie stary.
Czemu on, czemu on ma outfit Isamu? Nie mam pojęcia. Wyobraź sobie, że idziemy do galerii wtedy. Ale kurwa kino. Stary, całe to obejrzałem, bo mnie to zahipnotyzowało, stary, nie? Ja pierdolę. <laughs> Stacja Light Edition.
Proszę Państwa, tu, tutaj będzie się wyświetlała.
<laughs> O kurwa.
Proszę Państwa, tu, tutaj będzie się wyświetlała godzina otwarcia restauracji K F C. Dobrze widzimy, że zamknięta jest od godziny dwudziestej czwartej, ale drive-thru powinno być całodobowe, jedynie z przerwą techniczną trzecia a czwarta. Nie jest teraz ta godzina, więc powinno być otwarte. Od dwudziestu minut stoimy, machamy do kamery, która jest tam, żeby powiedzieć, że jesteśmy głodni i chcemy coś zjeść. Ale nam nie dają jeść.
Delikatne cztery cieniowanie.
Excuse me, basketball person. Can I offer you a couple of treats? Here you go. I know you want a basketball.
No co jest kurwa? Ile tego? Fajnie, że mu dał, kurczę, przedmioty różne. Starter pack? Jaki starter pack? Stary, to nie gra. O kurwa, ale dojebane. Ale zajebiste. Ale dojebany, kurwa. Zajebisty, zajebisty, zajebisty. Opowiem wam historię z tym. Była, był już późny wieczór, leżałem w łóżku, Zuza poszła do toalety myć zęby i przeglądała TikToki. I natrafiła na tego TikToka i po prostu myła zęby w tym czasie. I zostawiła kurwa telefon, który cały czas tak dzwonił. I ja się wystraszyłem i mówię: Zuza, co to dzwoni? I biegnę kurwa, mówię, ja pierdolę, co się dzieje? Mówię, bo myślałem, że to jakiś kurwa alarm się włączył czy coś, bo mówię, co to za dźwięk? Mówię, ja pierdolę, nie? I, i, i wołam do niej, Zuza, odezwiesz się, halo? I, i mówię, gdzie ty jesteś? Przychodzę, a ona kurwa siedzi, myje zęby kurwa i telefon leży, stary Roberto, nie? No myślałem, że mnie pokurwi, stary.
El que pone a Dios en primer lugar en su vida dejará una
Co to kurwa za lobotomia? <laughs> Ja Nie mogę kurwa odebrać. Nie mogę.
Tufi. Dla psów, dla kotów, dla mnie i dla mamy. Tufi. Dla psów, dla kotów, dla mnie i dla mamy.
Kurwa, Adrian Ziarno. Michał Wiśniewski spuścił się kurwa na Chivasa. What the fuck? Co za gejowa sytuacja.
Witam, moi drodzy, serdecznie. Mam dla Was przepiękną filiżankę. Kochani, filiżankę gigant.
Filiżanka gigant i chuj. Filiżanka gigant.
Mam dla Was przepiękną filiżankę. Kochani, filiżankę gigant, olbrzymią filiżankę z dziurką w środku. Jest to, kochani, nic innego jak donica. Kochani, donica w formie filiżanki. E, piękna tutaj, pięknie przyzdobiona tutaj lawendą. E, donica jest naprawdę cudna. Kochani, tylko dwanaście sztuk. Cena pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kochani, filiżanka gigant. Hasło filiżanka gigant, cena tylko pięćdziesiąt dziewięć złotych i tylko dwanaście sztuk. Jeżeli ktoś, moi drodzy, jest chętny, to naprawdę warto się jest nad tym pochylić w miarę szybko, bo zaraz tego nie będzie.
Ja pierdolę, kierer.
Zobaczcie, olbrzymia, fantastyczna, kochani, donica, troszeczkę w innym wydaniu, ale, kochani, takim uniwersalnym, niepowtarzalnym, naprawdę mega.
Filiżanka gigant. Filiżanka gigant. Hashtag styl dla domu. Kurwa, wyobraź sobie, stary, że wchodzisz do kogoś na chatę i chłopie ma takie, ma takie stare donice, nie? Filiżanki gigant, kurwa. Ja pierdolę, przysięgam. Stary, jak masz, jakbyś miał wybór, nie? Mieszkać pod mostem, a mieszkać w domu pełnym fi filiżanek gigant, co byś wybrał? No, sam fakt tego, że musisz się nad tym zastanowić, jest kurwa zastanawiający. Ale widzę, że tutaj niektórzy most wybrali, także szanuję to.
I am never ordering Halloween decorations from Temu ever again.
I am never
O kurwa, tak się kończy zamawianie kurwa, jakichś rzeczy z tych Temu i tych innych kurwa gówien. Ale słuchajcie, w sensie kurwa, no wiadomo, beka, nie? Śmieszne, ale kurwa, ja tak sobie pomyślę, nie? Że za moich czasów, jak ja byłem kidosem, no to przecież kurwa, oni mają fin, a my mieliśmy kurwa... <laughs> No wiesz.
Łopan Gangnam Style.
Więc jakby kurwa, także kurwa, słuchajcie no. Gang Albanii, no ja akurat nie miałem gangu Albanii. Nie słuchałem gangu Albanii, gangu Albanii, natomiast y, tak to jest, nie?
Tatuś wrócił!
Ja pierdolę, gola, chłopie, gola stary u Jelly Frucika, nie? Ja Wojtka Goli nie rozumiem, nie? Najpierw stary udowadnia wszystkim, że nie jest biseksem, przygotowuje dokument kurwa dwudziestostronnicowy, a później w momencie, kiedy kurwa stary już wszyscy nie mówią na, już kurwa jakby umarł ten mem, to idzie do Jelly Frucika kurwa na streama. Ze wszystkich kurwa ludzi stary idzie do Jelly Frucika, nie? Wziąłbyś go do sobie na streama? Kurwa szczerze, chciałbym z Wojtkiem Golą zagrać te p***dolone backroomsy jak wyjdą, nie? Przecież one kurwa nie wyjdą nigdy, nie? O, i jest i vlog. Ale to już widzieliśmy. Ale możemy jeszcze raz.
Brakuje Joko.
Goofy yeah.
Jest Joko, ja mogę być waszym pieskiem.
Strefa Schengen.
Y F L Haters. Podpis k***a z Kolima. P. Zmiękczające skarpetki. Krem, kompres do stóp.
Dla mnie.
Dla ciebie. Okay. Zastanawiające. Łukaszka pojazd. Impreza disco polo. Dziękuję bardzo za to, będzie słuchane. Najgorsze gówno. Wyobraź ty sobie, że robisz książkę i <laughs> ludzie robią screena i nawet nie ucinają k***a godziny w telefonie. Rozumiesz to? Mu zazdroszczę, chciałbym coś takiego mieć. Nie nagrywaj, Zuza. Się będę rozbierał. No weź.
Striptease.
No weź.
Też coś malutki.
Zuza, nie nagrywaj.
Nie wstydź się. Slipki.
Przestań.
Nie musisz komentować.
Madi Sigma, Madi Sigma, Sigma D.
Aha.
O kurwa.
O, Mateusz chyba coś widzi.
Jak ktoś tutaj przez okno patrzy, ej, nagrywają to stary, wiem, że to
Patrzcie, jak jestem hipochondrykiem, k***a. Ja się przebieram i ten debil gada, że, że nagrywają, nagrywają mnie, a ja tak, co?
O, Mateusz chyba coś widzi.
Pa.
Jak ktoś tutaj przez okno patrzy, ej, nagrywają to stary, wiem, że to
Co? Psychicznie chory jestem.
Złote jebane światło.
Fajne.